Teraz już wiem, gdy smutno mi i źle, ona pojawi przy mnie szybko się i wnet uleczy serce, duszę mą, czaruje mnie dziś swoją sexy grą. A gdy zadziała jej wspaniała moc, namiętną stanie się najbliższa noc, bo w naszych sercach dzika miłość tkwi, kochanką moją jesteś właśnie ty. Za oknem deszcz, a u mnie ona, ona u mnie jest. Jej włosy lśnią, a usta śmieją się, a we mnie smutek, żal i wielki gniew. Jej tylko ciągle na
Witam wszystkich w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj akcja koszenie łąk, trzeci pokos. I jedziemy sobie na naszą łąkę, na tę, na której było nagrywane wcześniej yy, sianokiszonka, gdzie była ta wtopa. Możecie sobie zobaczyć ten film. A my dzisiaj jedziemy na trzeci pokos, znaczy trzeci raz w tym roku będziemy kosić. Drugiego pokosu nie nagrywałem, bo w sumie no nie miał kto. Już nie będę mówił co i jak. No i w sumie z tego też jako tako filmu nie będzie, no bo ja jadę na łąkę, mam teraz miesiąc praktyk w domu, bo chodzę na kierunek technik rolnik. Ale brat jest w szkole, siostra też i nie ma kto nagrywać, nie ma kto ze mną jechać. Więc muszę jechać sam. Dzisiaj ogólnie jest wtorek, szóstego października, koło południa. No i zbliżamy, zbliżamy się do łąki, już mamy niedaleko. Nie wiem ile tutaj, trzy kilometry. W sumie jest dziesięć kilometrów na tę łąkę, więc tak blisko nie ma. No ale co zrobić? Trzeba jechać, skosić. Zawsze trochę więcej paszy do tego bydła będzie.
No i myślę, że coś na tej łące uda mi się nagrać. Ogólnie no to ja jadę Zetorem pięćdziesiąt trzy dwadzieścia z rotacyjną Z zero czterdzieści dwa. Natomiast dziadek jedzie za mną Ursusem C trzysta trzydzieści z pająkiem i zaraz za mną będzie rozwalał. I myślę, że chociaż z kabiny uda mi się coś nagrać. No i co, zbliżamy się do wioski. Tutaj może trochę mniej przestanę mówić, bo trzeba się trochę bardziej skupić, bo tutaj jest dość wąska droga i trzeba uważać przy mijaniu się z innymi ciągnikami, czy też, czy też samochodami. O, zjedziemy sobie ładnie. Ładny Steyr jechał. No teraz jeszcze ciężarówkę. Czysto, czysto jedziemy. Dobra, tutaj w lewo. Cyk, kierunek. O, tutaj ogólnie jest stary, stary P G R Kołacin. Teraz już tutaj nic nie ma. Znaczy jakiś, któryś rok do tyłu jeszcze to było, o. Nie, nie będzie, nie będzie widać. No, któryś rok do tyłu tutaj jeszcze trzymali bydło, ale teraz kupił to jakiś, jakiś przedsiębiorca z zagranicy, prawdopodobnie z Niemiec i no i wykupił to wszystko, ziemię i tak dalej. I zwierzęta zlikwidował. Dobra, teraz skręcamy sobie polną drogę. Dobra, to już światła możemy wyłączyć i jedziemy. Tutaj teraz mamy takie dwa kilometry taką polną drogą, więc bardzo długo tutaj schodzi jechanie, bo tutaj ta droga jest tak rozwalona. Tam na tym filmie z siana kiszonki można było zobaczyć, że tam normalnie woda stała w niektórych miejscach. Ciekawe, czy teraz będzie stała, bo ostatnio padało dos-, dość dużo.
Trochę będzie się trzęsło ta kamera, ale no nic. Dobra, ja tutaj już z tej polnej nie będę nic nagrywał. Widzimy się, jak dojadę na łąkę i rozłożę rotacyjną. Dobra, maszyna rozłożona, już jakiś kawałek skosiłem. Szału ta trawa nie robi, ale zawsze coś jest. Jeździmy drugim biegiem, około dwa tysiące obrotów. Ładnie maszyna ustawiona, wysieka. O, tutaj widać, dojechał niedawno dziadek. I już tutaj zaraz za mną rozrzuca, żeby jak najszybciej ta robota poszła. No i co wam tutaj mogę więcej powiedzieć? Ta trawa pójdzie prawdopodobnie na siano kiszonkę. Nie będziemy tego suszyć, no bo pogoda jest jaka jest. Nie wiem, czy to by w ogóle wyschło, ale niby zapowiadają słońce, więc no nie wiem, no tutaj jest tak mało tej trawy, że może by uschło, ale no nie wiem. Prawdopodobnie pójdzie to w siano kiszonkę. No tutaj jest to, co te dziki zryły. No i co? I robota pomału idzie. Tutaj są takie miejsca, gdzie jest gorsza i lepsza trawa. Na przykład tam przy samym kanale, zaraz tam podjedziemy, jest ładna trawa. Tutaj na samym początku też. A tutaj na środku jest najgorsza. Tutaj jest praktycznie taka trawa, że to zwykłą kosiarką trawnikową by szło skosić. No ale no, nie zostawimy tego. Zresztą też z tego kosimy tę łąkę, no taką trawę zostawić na zimę, no to później na wiosnę, no to nie chcę wiedzieć, co by tutaj było, po prostu wszystko ta stara trawa by uschła, nową by wszystko było poprzerastane. No i ta nowa by już tak nie rosła, jak powinna. Więc nawet jak nie ma dużej trawy, warto to skosić, żeby na wiosnę była ładna łąka, czysta.
No tutaj ogólnie od jakiegoś czasu zaczęło być dużo kretów. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale są tak samo te dziki. Dziadek na tę łąkę jeździ od ponad czterdziestu lat i jeszcze nie pamięta, żeby tutaj ryły dziki. Znaczy to, co dzisiaj jest, to to jest nic, bo bodajże dwa lata do tyłu, tak, dwa lata do tyłu na wiosnę, yy, tutaj było praktycznie pół łąki zryte. Po prostu no nie wiemy dlaczego, nikt nie wie. Tak jak mówiłem, dziadek tutaj jeździ tyle lat na tę łąkę i jeszcze nigdy dziki nie zryły. A teraz po prostu zaczęły się pojawiać, no nie wiem, czy to jest wina myśliwych, że nie potrafią wyszczelać tego wszystkiego, czy czym to jest spowodowane, no ciężko mi powiedzieć. A odszkodowania za to, no to są takie mizerne, że to jest pożal się, Panie Boże, no tutaj była ta łąka zryta takimi plackami, no wiadomo, tak jak dzigo, tu zryje trochę, tam zryje trochę, no i praktycznie cała łąka jest do wyrównania i do przesiania. A przychodzi taki pan z G P S-em, obejdzie jedną kubkę, drugą kubkę, trzecią i na końcu się okazuje, że z pół hektara robi się kilka arów. A za te kilka arów, znaczy mogę wam powiedzieć, za, było tutaj zryte półłąki, znaczy no półłąki może przesadziłem, ale dość dużo i za to wszystko dostaliśmy czterdzieści złotych. To to jest naprawdę śmiechu warte. To nawet wam szczerze mówiąc powiem, nie starczyło na jedną jednostkę trawy, żeby to tutaj wsiać. A gdzie jeszcze koszty jakiegoś wyrównania czegoś? A było u nas w szkole spotkanie z yy, powiatowym inspektorem weterynarii i jakimś tam zarządcą leśnictwa, już teraz nie pamiętam. I mówię mu, jak to jest, że... Znaczy to było na forum. Kto chciał, mógł zadać pytanie, no i pytam się tego pana, że taka i taka sprawa, jak tutaj przed chwilą wam powiedziałem, nie? I co teraz? Dostaliśmy czterdzieści złotych i co mamy z tym zrobić? Jak to kiepsko starczy na nasiona, a gdzie jeszcze jakąś yy, wyrównanie, czy uprawę, czy cokolwiek. I wiecie, co mi powiedział ten pan? Na forum. To ja nie wiem, jak to było, pana sprawę będziemy rozważać indywidualnie, prosimy na bok. I to była jego odpowiedź na forum. I co, poszedłbym do nich i co by mi powiedzieli? Nic by mi nie powiedzieli. I tak to wszystko jest.
A później jeszcze straszą A S F-em, nie wiadomo czym, bo tyle dzików. Niech zrobią porządek z tymi dzikami. Zresztą ten cały A S F to pewnie tak jak ten koronawirus, jeden wielki pic na wodę, żeby zlikwidować gospodarkę. No ale no, tak to już jest. Tak samo ta głupia ustawa piątka dla zwierząt. No powiedzcie mi, czy to jest, czy to jest mądre? No według mnie nie. Żeby człowiek, który nie ma żadnego wykształcenia, nigdy w życiu na oczy krowy nie widział i będzie mógł wejść do twojego gospodarstwa bez żadnego pozwolenia w asyście policji i jeśli mu się spodoba lub nie, będzie mógł zabrać czy to świnie, czy krowy, czy nie wiadomo co. Takie to już, takie czasy nastały, że rząd może sobie z nami robić co chce. Ja już naprawdę, ja już naprawdę nie wiem, co to się z tym wszystkim dzieje. Możecie wy się wypowiedzieć w komentarzach, co na ten temat myślicie. Choć wiem, że i tak te moje filmy dużo zasięgu nie mają, ale zawsze coś. Dobra, więc ja tutaj sobie koszę dalej. I co? I zobaczymy się pod koniec koszenia albo w drodze powrotnej. Więc witam was teraz w drugiej części vloga, w kolejnym dniu sianokosów. Dzisiaj mamy czwartek, dwa dni po koszeniu. Kosiliśmy we wtorek. I chciałem skończyć poprzedniego vloga, znaczy poprzednią część, lecz skończyło mi się miejsce na karcie pamięci, bo nie przegrałem wcześniejszych nagrań ze siewów. No i niestety tak wyszło, ale dzisiaj już yy, zbieramy. Jak widzicie, ja sobie tutaj yy, zgrabiam. Wuja już przyjechał do nas z balotnicą. Ja tutaj zgrabiam yy, naszą trzydziestką z turem, a wuja przyjechał do nas swoim Zetorem sto pięć czterdzieści z balotnicą sipma Farma Plus. Zaraz podjedziemy tam, będziecie mogli zobaczyć.
I postaram się nagrać wam... Oj. Postaram się wam nagrać kilka ujęć pod muzykę. I jak wuja będzie balotował. Yy, no niestety ze zgrabiania nie udało się nic nagrać, no bo jestem tylko ja. Nie ma kto nagrywać. I ogólnie przepraszam was za to trzęsienie kamery, ale ta łąka nie jest jakaś super równa. No są trochę wertepy, no nie powiem. Ale jakoś trzeba to pozgrabiać. Aha, jeszcze jedno. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, polajkować filmu i napisać komentarzu, jak wam się podoba ta akcja. A ja co? Kończę grabiać i za chwilę zaczynamy balotować. Więc zapraszam was na przerywnik muzyczny.
Za oknem deszcz, a u mnie ona, ona u mnie jest. Jej głosem ślą, a usta śmieją się, a we mnie smutek szali wielki gniew. Jej serce ciągle stara się pocieszyć się. Jest u mnie ona, ona u mnie jest. Patrzy mi w oczy, mówi kocham cię. To jest lekarstwem na najgorsze łzy i będą miały sens każde następne dni. Więc u mnie ona, ona u mnie jest. Patrzy mi w oczy, mówi kocham cię. To jest lekarstwem na najgorsze łzy i będą miały sens każde następne dni. Teraz już wiem, gdy smutno mi i źle, ona pojawi przy mnie szybko się i wnet uleczy serce, duszę mą, czaruje mnie dziś swoją sexy grą. A gdy zadziała jej wspaniała moc, namiętną stanie się najbliższa noc, bo w naszych sercach dzika miłość tkwi, kochanką moją jesteś właśnie ty. Za oknem deszcz, a u mnie ona, ona u mnie jest. Jej głosem ślą, a usta śmieją się, a we mnie smutek szali wielki gniew. Jej serce ciągle stara się pocieszyć się. Jest u mnie ona, ona u mnie jest. Patrzy mi w oczy, mówi kocham cię. To jest lekarstwem na najgorsze łzy i będą miały sens każde następne dni. Więc u mnie ona, ona u mnie jest. Patrzy mi w oczy, mówi kocham cię. To jest lekarstwem na najgorsze łzy.
Ursus nie dał rady!
Kurde! I widzimy się ponownie. Już siana czy zielonka zbalotowana, przywieziona do domu. O, tutaj widzicie, za pługiem stoi. I za chwilę ma przyjechać do nas y, sąsiad z owijarką i będziemy to owijać. Z, tej, z tego hektara łąki było takie no solidne pięć balotów. Ja tutaj sobie już przyprowadzę ciągnik, żeby później nie latać. Dobra. Zgasimy go sobie. O. I teraz przez chwilę będzie mnie tylko słychać. O. Idziemy sobie przynieść y, folię, żeby podłożyć y, żeby podłożyć pod baloty, że wiadomo, tutaj jest ściernisko, tak jakby, żeby to się tutaj nic nie poprzebijała folia. Tutaj już sobie wcześniej uszykowałem. O, ciach, bierzemy. No, folia przyniesiona. Ja tutaj sobie czekam na podwórku, aż sąsiad przyjedzie.
Muszę wam powiedzieć, że trzydziestka lekko nie miała z tą przyczepą z balotami. Z tyłu jeszcze była zagrabiarka. Mogliście zobaczyć na tych wstawkach pod muzykę. No niestety była mała wtopa, bo tam pod tę górkę jest trochę piachu, no trochę, nawet bardzo. No a trzydziestka jest lekka i zaczęła się kopać. Trzeba było rozszczepić zagrabiarkę i przyczepę i wciągać osobno. I powiem wam, że z tą przyczepą i tak, i tak jeszcze ledwo co weszła. Więc szczęście, że nie musiał mi nikt wyciągać. No i co? Widzimy się przy owijaniu.
Za oknem deszcz, a u mnie ona, ona u mnie jest. Jej głosem śpiewa, a usta śmieją się, a we mnie smutek szali wielki gniew. Jej serce ciągle stara się pocieszyć się. Więc u mnie ona, ona u mnie jest. Patrzy mi w oczy, mówi kocham cię. Bo jest lekarstwem na najgorszy łzy i będą miały sens każde następne dni. Więc u mnie ona, ona u mnie jest. Patrzy mi w oczy, mówi kocham cię. Bo jest lekarstwem na najgorszy łzy i będą miały sens każde następne dni. Teraz już wiem, gdy smutno mi i źle, ona pojawi przy mnie szybko się i wnet uleczy serce, duszę mą, czaruje mnie dziś swoją sexy grą. A gdy zadziała jej wspaniała moc, namiętną stanie się najbliższa noc, bo w naszych sercach dzika miłość tkwi, kochanką moją jesteś właśnie ty. Za oknem deszcz, a u mnie ona, ona u mnie jest. Jej głosem śpiewa, a usta śmieją się, a we mnie smutek szali wielki gniew. Jej serce ciągle stara się pocieszyć się. Więc u mnie ona, ona u mnie jest. Patrzy mi w oczy, mówi kocham cię. Bo jest lekarstwem na najgorszy łzy i będą miały sens każde następne dni. Więc u mnie ona, ona u mnie jest. Patrzy mi w oczy, mówi kocham cię. Bo jest lekarstwem na najgorszy łzy.
Witam was w następnym dniu. Dzisiaj mamy piątek. Wczoraj już po ciemku nie nagrywałem wam zakończenia tego vloga. I mówię, nagram dzisiaj. O, tutaj możecie zobaczyć, to jest te pięć balotów. Ładnie owinięte. O. O. Są twarde ładnie. O. Tutaj za dużo powietrza nie ma. No, tutaj te już są te już są dawno ukiszone, to już się folia powciągała. No, a my dzisiaj akcja wożenie obornika. Dziadek właśnie ładuje na rozrzutnik. Ja tutaj wożę. No tutaj widzicie, przejechane. No, ale z tej akcji film na pewno zobaczycie później. Więc z tego miejsca się z wami żegnam. Jeśli ten film wam się podobał, to zostawcie pod nim łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, napiszcie jakiś komentarz. A ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym vlogu lub filmie. Na razie, trzymajcie się, cześć.